Polskie Radio.
A teraz po raz kolejny zaglądamy do Rycharcic, do Koła Gospodyń Wiejskich. Tam Małgosia Głogowska. Małgosiu droga, słuchacze dopytują po pierwsze, czy nauczyłaś się jakichś przyśpiewek i po drugie, czy posiadłaś umiejętność lepienia pierogów?
O, ja posiadam umiejętność lepienia pierogów, oczywiście robienia ciast, także wracam do Warszawy i prosto do kuchni będę próbowała tych wszystkich przepisów, a ze mną jest pan Józef, bo uwaga, w Kole Gospodyń Wiejskich jest dwóch panów. Panie Józefie, da się dogadać z tymi paniami tutaj?
No na pewno da się, tym bardziej, że stoimy przed remizą OSP Rycharcice. Jest to również świetlica, jestem opiekunem. No i wspólnie z Kołem Gospodyń Wiejskich, z paniami i ze strażą się dogadujemy. Wszystkie imprezy czy coś, no to obsługujemy razem, no nie? Takie nasze wspólne, czy na przykład było 50-lecie straży, 50-lecie Koła Gospodyń Wiejskich. No my pomogli, kobiety pomogły nam, my pomogliśmy kobietom i razem współpracujemy.
Męska ręka potrzebna, zdecydowanie.
No na pewno potrzebna, tak, zawsze. Czy coś przynieść, czy coś ustawić, to zawsze się przyda.
Zdecydowanie, a Państwo pytają o przepisy, także obok mnie również pani Krystyna, która już dzisiaj o wieńcach pięknie opowiadała. To czas naszym słuchaczom jakiś przepis zdradzić, żeby prosto z Rycharcic do kuchni w Polsce wpadły. Ja wiem, że robicie sodziaki.
Tak, sodziaki zwyciężyły w Sierpcu, pierwszą nagrodę zdobyły. No i po prostu chciałam się podzielić przepisem. To jest takie proste ciasto. Kilogram mąki, litr siadłego mleka, łyżka soli, łyżeczka sody. I to zagniatamy, takie lekkie ciasto i pieczemy na głębokim tłuszczu. Małe takie robimy placuszki i to pieczemy i takie pączusie wychodzą. Można to jeść z dżemem, można jeść z wędlinką, z masłem, jak to sobie kto życzy.
Czyli i na słodko, i na słono.
Bardzo smaczne. I na słodko, i na słono, i także bardzo dobre. Polecam. To jest takie ciekawe.
Specjalność zakładu, sodziaki.
Specjalność, tak, tak, bardzo polecam.
Wiem, że panie robiły je też tak na jednej z imprez, prawda?
Robimy teraz, była festiwal pierogarni, mieliśmy pierogi z mięsa z gęsi, ale robiliśmy i na miejscu sodziaki. W Sierpcu też my piekliśmy, na miejscu robimy i na miejscu pieczemy. W zoo pewno też będziemy piekli w następną niedzielę.
O, no to będzie okazja, żeby spróbować wprost z rąk Koła Gospodyń Wiejskich w Rycharcicach.
Tak jest.
Szanowni Państwo, jak słyszycie, tutaj bardzo dużo się dzieje. To jest najlepsze koło gospodyń wiejskich na Mazowszu. Także od niego należy się uczyć, a ja zachęcam, żeby spróbować sodziaków u siebie w kuchni.
Tak, bardzo, bardzo dobre.
Zapraszamy.
Małgosia Głogowska, bardzo dziękuję. Ślinka cieknie, kiedy się myśli o sodziakach, ale ja cię trzymam za słowo i oczekuję tych pierogów po twoim powrocie do redakcji. Małgosiu?
Będę się starała, coś przywiozę. <laughs> Obiecuję.
Dobrze, przywieź cały zeszyt przepisów i przywieź koniecznie informacje o tym dokładne, jak się robi sodziaki. A najlepiej jakiegoś jednego sodziaka albo ze dwa mogłabyś do nas też przywieźć na spróbowanie. Bardzo dziękuję. Małgosia Głogowska z Rycharcic.